Z uwagi na zmieniające się warunki klimatyczne, osuszacze do miodu stają się urządzeniami coraz bardziej potrzebnymi i pożądanymi w polskich pasiekach. Urządzenia te składają się zasadniczo z kilku tych samych elementów. Pierwszym jest dolny zbiornik na miód. Z niego właśnie produkt ten jest pobierany przez rotujące okrągłe dyski, na których jest rozpościerany cienką warstwą. Tam owiewa go strumień podgrzanego powietrza i w ten sposób wyprowadzana jest z niego woda. Takie powietrze następnie jest usuwane z urządzenia poprzez otwór wentylacyjny w górnej jego pokrywie. Wszystkie te dehydratory wykonane są ze stali nierdzewnej, a więc są łatwe w utrzymaniu w czystości. Do tego poruszają się na kołach, więc łatwo jest je przemieszczać po pracowni pasiecznej. W portfolio firmy Konigin znajdują się cztery takie urządzenia o zróżnicowanej pojemności. Najmniejsze może pomieścić maksymalnie 80 kg miodu, największe 1 tonę. Na testy terenowe skierowane zostały dwa te mniejsze osuszacze. Pierwszy z nich o pojemności maksymalnej wynoszącej 80 kg testowany był w Polsce w czerwcu przy miodzie akacjowym i trzeba powiedzieć, że wykonał swoje zadanie. Drugi trafił na Węgry. Tam też właśnie był testowany tym gatunkiem miodu i w tym samym czasie, a także tą samą metodyką. Na podstawie tych badań udało się obalić mit o tym, że wykorzystywanie podgrzanego powietrza negatywnie wpływa na aktywność enzymatyczną miodu. Kontakt z tym strumieniem ciepłego powietrza był tak krótki, że bardzo nieznacznie podnosił temperaturę miodu, ale zaletą było to, że dość mocno przyspieszał cały proces wyprowadzania nadmiaru wody z miodu. Jeśli chodzi o te ogólne obserwacje, to wygląda na to, że mniejsze osuszacze, pomimo tego, że są mniej wydajne, to jednak te cykle mają krótsze, szybciej odprowadzają wodę z miodu, który jest w nich. Im mniej miodu w każdym osuszaczu, tym także łatwiej jest tę wodę wyprowadzić. No i kolejna sprawa, im bardziej mokry jest miód, tym szybciej osuszacz usuwa pewne ilości wody z niego. Wraz z przedłużającą się pracą tempo osuszania spada. Oba testowane osuszacze spełniły pokładane w nich nadzieje i oba będą dalej pracować w tych pasiekach, gdzie były w tym roku testowane.